Porady, wywiady, pomysły. Słuchaj Radia RAM w piątek po godzinie dziewiątej i po siedemnastej. Tylko u nas. Ogrody Radia RAM.
Z nami jest nasz ekspert, pan Paweł Kolasa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Porozmawiamy o poplonie, który czasami nazywany jest międzyplonem, ale to pewnie zależy od jego funkcji, no bo sama nazwa wskazuje, że po plonie, a więc prawdopodobnie po pewnym plonie coś by trzeba zasiać, albo i w międzyplonie, a więc w międzyczasie.
No tak, no, natura nie lubi próżni i generalnie najgorsze, co może być, to jeżeli zostawimy taką uprzątniętą, pustą grządkę, nieobsianą niczym. No kiedyś to było naturalne, że stosowano no, w rolnictwie płodozmian i te poplony się siało po zbiorach. Trzeba tą tradycję kultywować w tym naszym ogrodnictwie i tutaj poplony są jak najbardziej ciągle na fali, są bardzo popularne i pewnie nikt, kto zajmuje się działką, sobie nie wyobraża, żeby nie korzystać z poplonów. No i po zbiorze warzyw, teraz jak już zebraliśmy z grządek te nasze warzywa, ogórki, buraczki, no i to zostaje nam ziemia. No ziemia nie może zostać goła, bo następuje erozja, bo wiatr ją wywiewa, bo woda ją wypłukuje. No i generalnie zabraliśmy ziemi mnóstwo składników pokarmowych z tymi naszymi buraczkami i ogóreczkami i teraz trzeba to ziemi zwrócić. I tutaj najlepszy jest poplon, tak jest.
Czyli trzeba dokarmić.
Myśląc o poplonach, możemy dobierać gatunki do wysiewu w zależności od tego, jakie funkcje nam bardziej pasują. Możemy jednocześnie i sobie wzbogacić glebę, ale jak ktoś ma pszczoły, no to też dzięki poplonom może teraz w tej drugiej połowie lata i jesieni jeszcze pszczołom dostarczyć nektaru, bo przecież wiele poplonów pięknie kwitnie. No ale generalna taka funkcja poplonów, taka odżywiająca glebę, no to musimy pamiętać, że to muszą być rośliny strączkowe. Wiele z nich ma bakterie nitryfikacyjne i wiążą azot z gleby. Musimy ten azot dostarczyć, który nasze warzywa zjadły. I oprócz tego węgla, który jest we wszystkich szczątkach, no to tutaj jeszcze z tymi poplonami strączkowymi dostarczamy azot.
Czyli dużo zależy od naszej strategii ogrodowej.
No tak, no ale generalnie jaki byśmy ten poplon nie wysiali, a to są gotowe mieszanki do kupienia w sklepach ogrodniczych, to każdy z nich zrobi, jak to się mówi, dobrą robotę w naszym ogródku. Nie musimy po zbiorze warzyw jakoś specjalnie tej gleby głęboko przekopywać. Wystarczy tylko usunąć szczątki roślin, które tam rosły, leciutko tą ziemię wzruszyć czy płyciutko przekopać i na tak przygotowane podłoże wysiewamy poplon, bo my i tak go przekopiemy potem głęboko.
W takim razie wiemy już wszystko na temat tego, czym poplon jest, jak z niego skorzystać i dlaczego warto i dlaczego trzeba pamiętać o tym, aby gleba nie pozostała naga. Panie Pawle, bardzo dziękuję i do usłyszenia w najbliższy piątek.
Dziękuję.
Porady, wywiady, pomysły. Słuchaj Radia RAM w piątek po godzinie dziewiątej i po siedemnastej. Tylko u nas. Ogrody Radia RAM.